Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku, gdzie próbuję pobić czas najszybszego kierowcy z kwalifikacji. Tym razem mieliśmy dwa rodzaje kwalifikacji tutaj przed Grand Prix Miami, kwalifikację do sprintu i kwalifikację do wyścigu. Będę starał się pobić dzisiaj te dwa czasy. No i też dzisiaj wyjątkowo na grze F1 24 z modyfikacją na sezon 2025. Stwierdziłem, że spróbuję czegoś nowego. Będę miał Q1, Q2, Q3, ograniczoną liczbę czasu, ograniczoną ilość czasu i okrążeń w sumie, no bo też mam tam wyznaczone komplety opon, ilość tych opon dostępnych, więc będzie troszeczkę większa presja. Może gra nie jest realistyczna względem Assetto Corsa, no ale still, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Grand Prix Miami i dzisiaj przejadę się Mercedesem Kimi Antonelli ze względu na jego pole position do sprintu. Specjalne malowanie kasku, kombinezon, modyfikacja, znajdziecie link oczywiście w opisie. Gościu cały czas, co każde Grand Prix robi modyfikację właśnie do tej gry. Też tutaj Ferrari jest nowe, VCARB, Kick, więc naprawdę tutaj pełny wachlarz tych opcji do wyboru. No dzisiaj Antonelli, lecimy, weekend structure, czyli struktura weekendu, no i format, pełne kwalifikacje Q1, Q2, Q3. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać względem właśnie czasów z prawdziwej F1. Musimy pobić czas Verstappena, no i też Kimiego.
Welcome back to Miami and welcome to qualifying.
No to lecimy. Kwalifikacje.
Only raw speed will separate these drivers today, but the question is, who's got what it takes?
Dawno nie jeździłem kwalifikacji w grze F1 24. Chyba w tamte lato jeszcze, więc dobra. Q1. Czas Q1 Verstappena minuta 26 870. Antonelli zrobił 1:27 077. Więc zobaczymy, czy jesteśmy w stanie pobić te czasy. 18 minut tutaj z sesji, dwa komplety, trzy komplety. Oczywiście jak wejdziemy do Q3, no to jeszcze jeden komplet będzie dostępny, więc wyjadę na początku sesji i potem pod koniec, w zależności oczywiście od sytuacji na torze, wczytam sobie seta i uwaga, będę jeździł bez overtake'a, bez przycisku overtake, tylko go sobie tutaj zmienię troszeczkę wingi.
The car settings screen on your multifunction display will allow you to change various settings as you drive. Open the display with the MFD button. You can then navigate up and down to the setting you want to change.
Coś takiego, bo tutaj dosyć niski docisk się daje w Miami. Bez przycisku overtake, żeby po prostu być tylko na hotlapie, bo myślę, że ten overtake to byłoby za szybko. Lecimy na tor. Macie dwie kamerki oczywiście standardowo, pełna tabelka, jeśli chodzi o kierowców.
We've just been pushed down into P18 now.
No i licznik podczas okrążenia kwalifikacyjnego będzie pokazywało, ile tracę do, czy zyskuję nad Norrisem w pierwszym i drugim sektorze i trzecim oczywiście, więc fajnie to będzie wyglądać. Lecimy z pierwszym okrążeniem. Musiał brake balance podnieść, bo tutaj dosyć mocno na tył jest przeniesiony. Hamowanie do pierwszego zakrętu.
Szykana. No, ten czas Norrisa to taki trochę za mocny. Jak na Q1. Oj, tutaj przestrzelony wierzchołek mocno w tym szybkim zakręcie. Teraz ten długi, długi zakręt. Bardzo późno na wierzchołek. 0,4 straty do Lando Norrisa po pierwszym sektorze. No, McLareny tutaj są ewidentnie za mocne w tej grze, w tej modyfikacji. No ale nic. Ciężko zrobić, wiecie, realistyczne osiągi. Dobra. Teraz drugi sektor, w którym boty są dosyć wolne, więc może tutaj uda się odrobić trochę czasu. Rekord w drugim sektorze 1.1.670. Mam w drugim sektorze czas. W miarę konkurencyjnie. Jadę chyba poniżej 1.27. Szykana chciałem powiedzieć, ale to jest nawrót. Ostatni zakręt, do którego trzeba dohamować. Wyjazd na prostą startową. 26 749, więc już udało się tutaj pobić czas Verstappena o jedną dychę i Kimiego Antonellego o 0,3. Więc już udało się pobić. Lecimy z Q2, bo myślę, że ten czas starczy. Zobaczcie, jakie są różnice między kierowcami. To nie jest tak jak w prawdziwej F1, że tam było 60 między Hülkenbergiem, który był na 16 pozycji, a Verstappenem, który był pierwszy. No niestety, nie mam tutaj tak ściśniętej tej stawki kierowców, więc na spokojnie lecimy już z Q2. Retire from the session, czyli w sumie brakuje mi pół sekundy? Pół sekundy, żeby pobić czas Verstappena z Q3. Dobra, lecimy z Q2 i tutaj muszę wyjechać na używanych oponach, żeby zaoszczędzić jeden komplet opon dodatkowy na Q3, żeby mieć dwa komplety, dwie możliwości wyjazdów w Q3. Więc lecimy wpierw na używanych oponach i potem pod koniec sesji na nowych. I tak, jeśli chodzi o czasy, to w Q2 Verstappen 1.26 644, 43, ale Norris zrobi 26 26 499, więc ten czas musimy pobić. Antonelli zrobi 26 606. Więc muszę znaleźć 0,3, żeby pobić czas Norrisa z Q2. Dobra, ale wpierw lecimy okrążenie na używanych oponach. Tutaj dajemy oczywiście hot lap.
Pierwszy zakręt. Szybki zakręt lewy, prawy. Pół sekundy nad Gaslym, ale Gasly to pojechał słaby pierwszy sektor. Mój pierwszy sektor też taki średni, 26, czy tam 29 700. No, Gasly zrobił 1:27.9. Szykana. 0,2 straty do Norrisa po drugim sektorze. Norris zrobi 26 354. No w trzecim pewnie jeszcze trochę stracę z 0,2 może. Zobaczmy finalnie, jaki to będzie czas. 26 999. Dobra, ale to są używane opony. To są używane opony, więc założymy pod koniec tutaj sesji nowe opony i powinniśmy znaleźć, no nie wiem, zobaczymy ile. Norris prawdopodobnie na nowych oponach pojechał, więc tutaj zakładamy sobie nowe i przewijamy czas do końca sesji. Piastri na razie słaby czas, więc on pewnie się jeszcze poprawi pod koniec sesji. Czyli muszę znaleźć około pół sekundy, ponad pół sekundy, żeby pobić czas Norrisa z Q2. Chyba znajdziemy to na nowych oponach, tak mi się wydaje. Dobra, wyjazd z nawrotu. I rozpoczynamy okrążeniem na nowych oponach. Jaka będzie poprawa? Pierwszy zakręt. Tutaj ładnie, schludnie. Pół dziesiątej na minusie. Tutaj na kierownicy. Patrzcie, albo na kierownicy w grze. Wiem, nie mam odpalonej delty na tabelce nigdzie tutaj. Ale zaraz będziemy wiedzieć po pierwszym sektorze. Półtorej dziesiątej na minusie jadę. Szybciej od swojego poprzedniego okrążenia. Lekka strata do Norrisa po pierwszym sektorze.
Dobra, teraz końcówka drugiego sektora. Tutaj bardzo techniczne zakręty. Szykana, mocno ścięta. Oj, tak średnio. No, powiem wam szczerze, 0,2 się tylko poprawiam. Raczej chyba nie pobiję czasu Norrisa z Q2, z prawdziwej F1. Antonelli zrobił 606. 27, 26 606. Ja zrobiłem 26 704, tak mam na kierownicy napisane. Zaraz zobaczymy dokładnie, ile to było. 27, nie, 26 687. Więc nie udało się pokonać czasu Norrisa, Verstappena czy właśnie Kimiego Antonellego. Kimi zrobił 26 606. Także niewiele zabrakło, bardzo blisko, bardzo blisko. No i lecimy z Q3. Dobra, mamy dwie okazje w Q3. Dwie okazje, bo dwa razy świeży komplet opon. To, co chciałem, więc muszę znaleźć 0,4. Max zrobił w Q3 na pole position 1:26 204, czyli ponad 0,4, prawie pół sekundy. Antonelli 26 271. No dobra.
If you start to suffer from oversteer, come in and let us have a look at the setup.
No dobra.
You'll get
No nie wiem, no pół sekundy prawie muszę znaleźć. No, jest ewolucja toru oczywiście. Jest ewolucja toru. Leclerc 26 667. Ale czy na tyle, żeby znaleźć pół sekundy? Zobaczymy. Norris 26 300. Więc Norrisowi tutaj w grze brakuje jednej dychy do pole position. Do przebicia czasu Verstappena. Verstappen 26 500. Dobra. Rozpoczynamy. Pierwsze okrążenie. Dobra, halo HUDa, zapomniałem wam włączyć. To wszystko jest. Szybkie zakręty. Zobaczymy po pierwszym sektorze. 29 500, 0,3 straty do Norrisa po pierwszym sektorze.
A z drugi sektor i kilku wolniejszych kierowców, którzy są na okrążeniu zjazdowym. To nie pomoże. Szykana. Ajajaj. Jest strata do Norrisa. Lekka. Łapie się w cień aerodynamiczny za Tsunodą. Lekko przestrzelony ten zakręt. Wierzchołek. Wyjazd na prostą startową. Jaki to będzie czas? 26 397. Okej. Jest blisko. Jest blisko. Okrążenie było w miarę schludne, ładne. Jeszcze zyskałem ten cień aerodynamiczny za Tsunodą, więc tam na pewno coś zyskałem.
Less than one lap of fuel left now. The tank's pretty much empty.
Brakuje półtorej dziesiątej, prawie dwie dziesiąte czasu do Verstappena, do jego czasu pole position. Dajemy wróć do garażu i tutaj na ostatnie okrążenie już sobie normalnie wyjadę na tor. Nie dam go to track, tylko normalnie wyjazd z alei serwisowej. Zakładamy nowe opony, więc jesteśmy bardzo blisko. Jesteśmy bardzo blisko, niewiele nam brakuje. Także przewińmy sobie czas tutaj do końca sesji. 2 minuty 30 będzie ok. Drive out.
Okay, me again, mate. We've made some changes to the way that ERS works this year, so you're going to have multiple modes to choose from in the race now.
Uff. No jest lekka presja.
Have a play around with them in your MFD during the practice session and think about how you might use them on race day.
Wiem, że jestem w stanie znaleźć gdzieś ten czas.
I'll check back with you soon to chat more about it.
No ale boję się, że przez to, że miałem ten cień aerodynamiczny, no to trochę za dobry był ten czas. Fajnie, jak tutaj na daszu wyświetla się pit limiter, jest ta ramka na żółto, jak się jedzie przez aleję serwisową. To mega, mega sprawa. O kurde, kierownica się na chwilę wyłączyła, ale to jest z bazą czasami problem w F1 24. Muszę szybko dać escape i wtedy już wraca. Dobra. Włączę sobie ERS na to wyjazdowe okrążenie. Przygotujemy sobie opony. Piastri 26 465, ale chyba on dopiero zaczyna okrążenie. Dobra. Jest hot lap. Jesteśmy gotowi na okrążenie pomiarowe. Ostatnie. Ostatnia szansa, żeby pobić czas Verstappena. Let's go. Ok. Jest lekka poprawa. Bardzo lekka poprawa. Szybkie zakręty.
Ten długi zakręt. Jest jedna dycha poprawy. Teraz utrzymać to. Perez. Norris już pobił czas Verstappena tutaj w grze. Szykana. Kurde. Nie wiem, czy damy radę. Jeszcze tutaj tracę. Gdzieś straciłem w szykanie. Odzyskałem tutaj w nawrocie. Czy to wystarczy? 277! Tam było chyba końcówka. O matko! Antonelli czas 1:26 271. Na pewno Verstappena nie pobiliśmy, bo on zrobił 204. Ale Antonelli 26 271, a my 277.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
6 tysięcznych, widzowie. Zabrakło, żeby pobić czas Antonellego. Chyba zbyt zachowawczo przejechałem tam w drugim sektorze, żeby przypadkiem, wiecie, za mocno nie ściąć czy coś. O matko, ale blisko. No bardzo realistycznie tutaj wyszło, jeśli chodzi o te czasy, więc jestem z tego zadowolony. Tutaj oczywiście no, na tabelce macie kierowców z F1 24, wiem, tylko na nakładce są. No ale tak jak mówiłem, F1 25 już za mniej niż miesiąc wychodzi, więc nie muszę tutaj ściągać tych modyfikacji, nie muszę grać w F1 24. Także widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie mi znać, czy chcecie kolejne filmiki z tej serii w F1 24, z modyfikacją na F1 25, potem już F1 25, czy w Assetto Corsa, tak jak to było pierwotnie. Dajcie znać, co o tym myślicie i życzę wam wszystkim miłego oglądania wyścigu. Oby był tak samo ciekawy jak sprint. Trzymajcie się, cześć!